No i kolejny zwykły dzień. Cześć, królowo! Hej! Chcesz poczuć, co znaczy życie na maksa? To wstrzymaj oddech, odpal wrotki I sięgaj gwiazd!
Odpalone!
Poczuj się po królewsku! Ty jesteś niepowtarzalna i wyjątkowa. Ty masz tę moc i masz swój Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki, orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Kinder Maxi King. Na bogato!